Kiedy narcyz nie wraca. Każde źródło zasilania ma określoną datę przydatności. Ma datę, po której narcyz się znudzi. Pewnego dnia narcyz się tobą znudzi. Tak po prostu. To czeka każde źródło zasilania. Narcyz prędzej czy później znudzi się każdym. A może zdemaskowałeś narcyza i już nie będzie chciał być w twoim otoczeniu. Narcyz nie chce mieć do czynienia z kimś, kto nie jest podatny na jego manipulacje. Narcyz chce ludzi, którzy będą zasilać jego fałszywą tożsamość, będą zasilać iluzję. Więc jeśli zdemaskowałeś narcyza, to może nie wrócić. Znajdzie kogoś, kto będzie bardziej podatny na manipulacje. Znajdzie kogoś, z kim będzie miał łatwiej. Kiedy narcyz nie wraca, to możesz urządzić symboliczny pogrzeb jego fałszywej tożsamości, masce, roli, którą odgrywał. Myślałeś, że to prawdziwa osoba, lecz to była tylko rola. Ktoś taki nigdy nie istniał. Narcyz okazał się być kimś innym. Gdy narcyz nie wraca, to twoja wygrana, to twoje zwycięstwo, to powód do dumy i świętowania. Teraz jesteś już wolny i możesz robić, co chcesz. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.